Odwiedziłem dziś biuro podróży. W listopadzie pojedziemy do Ekwadoru. Weźmiemy udział w przyrodniczej wyprawie stulecia.
Jestem dowódcą Bahia de Darwin. Tak, tak. Przed nami wielka przygoda.
Jezus!
Od kilku tygodni ludzie głodują.
Ciam, ciam, lask, mlask.
Mamo!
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 Moim zdaniem ludzie znaleźli się na ziemi po to, żeby sobie nawzajem pomagać.
A na Bahia de Darwin jest sporo jedzenia zgromadzonego z myślą o pańskiej wyprawie.
Druga Arka Noego.
O kurwa!
Co jest? Czytaj na głos.
Rządy Peru i Kolumbii obalone. Peru wypowiada wojnę Ekwadorowi. Panie McIntosh, ja się pokłóciłem z żoną!
<laughs> To o to chodzi.
Ruszamy szybko! Ruszamy! Szybko, ruszamy!
Słyszałam krzyki. To już wojna?
Nie, nie, wszystko jest w porządku.
I ja też słyszałem krzyki.
Niemożliwe, wszystko jest w porządku.
Człowieku, umrzyj wreszcie i skończ jęczeć.
Nie mów tak do niego!
Co ty tu ciężarną będziesz biła?
Ojej, przepraszam, przepraszam, najmocniej.
No.
Proszę się nie obawiać, mąż pani nie zostawił. On po prostu nie żyje.